Życie jest jak lustro, które nieustannie odbija nasze wewnętrzne światło i cienie. Każda myśl, jak delikatny dotyk pędzla, kształtuje obraz, który widzimy oraz to, jak postrzegamy świat wokół nas. Nasze pragnienia, sny, afirmacje, niczym kolorowe farby, malują na jego powierzchni emocje, które przeżywamy na co dzień. To, co myślimy o sobie i innych, staje się lustrzanym odbiciem relacji, które kształtują nasze losy. Ludzie wchodzą w nasze życie, nie są przypadkowymi gośćmi. Są lustrem naszych najgłębszych przekonań i emocji. Każdy uśmiech, każda łza, każdy gest współczucia zbliża nas do zrozumienia, że to my kreujemy naszą rzeczywistość. To, co widzimy w innych, mówi więcej o nas samych, niż moglibyśmy przypuszczać. A ty? O czym myślisz?